Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym losowaniu kart Tarota Gwiezdnego, które będą naszym przesłaniem na nadchodzący dzień. Karty również możecie wylosować sobie samodzielnie na stronie w centrum rozwoju kropka p l, natomiast tutaj zrobimy to wspólnie i przy okazji wyjaśnię Wam znaczenie tych kart. Karta przeszłości, która wpływa na teraźniejszość, to jest ta pierwsza karta, Zjednoczenie nieba i ziemi. Zjednoczenie nieba i ziemi mówi o tym, że udało nam się w pewnym sensie połączyć i zacząć przynajmniej łączyć świadomość i wykorzystanie naszych ziemskich możliwości z naszymi duchowymi, ponadczasowymi aspektami i to zjednoczenie nieba i ziemi daje nam ogromny potencjał do działania. Zarówno korzystając z aspektów swojej duchowości, jak i ziemskich atrybutów, jesteśmy w stanie stworzyć nową całość, która daje nam sporą, sporą moc i spore możliwości w tym świecie. I tutaj ta karta sugeruje, że właśnie mamy to w pewnym sensie już przećwiczone i powinniśmy zwrócić na to uwagę, aby wykorzystać to w odniesieniu do teraźniejszości. No, tutaj aż zabawna sytuacja, ponieważ karta teraźniejszości to jest dar planetarnego życia. Te dwie karty, one są bardzo do, ze sobą zbieżne. Dar planetarnego życia po prostu przypomina nam o tym, że ten czas, który tutaj mamy, to życie, które mamy, jest pełne, pełne możliwości. Ono powinno zostać wykorzystane, spożytkowane dobrze. Nie powinniśmy go trywializować i lekceważyć jako jakiś tam przejściowy tylko stan, ponieważ to, co tutaj robimy, to, po co tu jesteśmy, to jest bardzo ważna sprawa. I dar planetarnego życia właśnie o tym przypomina, żeby korzystać z życia, żeby korzystać z możliwości, jakie daje nam życie na Ziemi, żeby wykorzystać ten czas jak najlepiej. Ta karta nam o tym przypomina, a zjednoczenie nieba i ziemi mówi o łączeniu aspektów duchowych i fizycznych, że to zjednoczenie ono nastąpiło, nastąpiło wcześniej w jakimś stopniu i teraz powinniśmy według tego układu zacząć w teraźniejszości korzystać z życia, korzystać z tego, co tutaj oferuje ziemski świat, ale w sposób taki, który łączy duchowość i fizyczność, żeby to było w równowadze, żeby to dawało nową całość i wtedy mamy właśnie ten właściwy efekt. No i karta potencjalnej przyszłości. O, i patrzcie, jak bardzo dobrze się to wszystko układa. Rozświetlenie. Rozświetlenie to jest karta, która e, zarówno mówi o uzyskaniu pewnej mocy, no po prostu e, takiego też swego rodzaju oświecenia wręcz, jak również e, mówi o tym, że gdyby ona była w teraźniejszości, to by przypominała o tym, że warto to zrobić, warto się skupić na, na tym procesie wewnętrznego rozświetlania, ale ponieważ tu ona występuje jako potencjalna przyszłość, to nam mówi, że jeżeli wykorzystamy połączenie ziemskich i duchowych aspektów, zaczniemy wdrażać to w tym życiu, tutaj, w, w, względem świata, w którym żyjemy, to mamy szansę na, no, na oświecenie po prostu. Mamy szansę na oświecenie, mamy szansę na uzyskanie wielkiej mocy, stanie się kimś dużo, dużo więcej. Więc to jest bardzo tutaj taka harmonijna historia i przesłanie, które myślę, że jest bardzo inspirujące. Na koniec jeszcze chcę Wam pokazać, zwrócić uwagę, oto nowe rewersy kart, które przygotowałem. Zastępują one poprzednie. Mam, mam nadzieję, że będą się Wam podobać. Moim zdaniem są dużo, dużo lepsze. To są rewersy, które zrobiłem pod kątem rychłego druku talii kart. Wiem, że niektórzy czekają. Jeżeli chcecie mieć karty fizyczne Gwiezdnego Tarota, to możecie je zamówić tutaj przez stronę, link na dole się znajduje i tam wszystko jest, do, co jest potrzebne do złożenia zamówienia. Natomiast na dzisiaj życzę Wam udanego dnia, udanego tygodnia i do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.